Dobry, witam w kolejnej lekcji, na której rozwiązujemy kolejne zadanie. Zadanie 1.7. Napiszę treść. Podaj wszystkie podzbiory zbioru A, do którego należą elementy 2, 3, dwójka, trójka i czwórka. Jest wskazówka jeszcze. Pamiętaj, że A jest swoim własnym podzbiorem i zbiór pusty jest podzbiorem dowolnego zbioru A. Tak zwane podzbiory trywialne. Czyli zadanie trudne, należy wypisać wszystkie podzbiory naszego zbioru A, który jest zbiorem trzyelementowym. Zaczniemy od zbiorów, które zawierają najmniej elementów. Najpierw zbiór pusty, do którego nie należy żaden element. Tak? Później zbiory jednoelementowe. Zbiór jednoelementowy, do którego jedynym elementem jest dwójka. Następnie zbiór jednoelementowy, którego jedynym elementem jest trójka. Tak zwany singleton trójka. Singleton trójki. Chciałem pozdrowić pana Figurę, który mnie uczył teorii mnogości. Singleton czwórki, czyli zbiór jednoelementowy, którego jedynym elementem jest czwórka. Następnie wypiszemy zbiory dwuelementowe, czyli to są zbiory o elementach 2, 3, 2, 4 i 3, 4. Zbiór dwuelementowy o elementach 3, 4. I ostatni zbiór, podzbiór, czyli to jest cały zbiór A. Cały zbiór A. Policzmy, czy tu się zmieści, tak w zasadzie. Policzmy, ile mamy podzbiorów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zgadza się, bo liczba wszystkich podzbiorów zbioru n-elementowego jest równa 2 do n. 2 do potęgi n. Ponieważ mamy 3 elementy, więc liczba podzbiorów zbioru 3-elementowego wynosi 2 do trzeciej równa się 8. A zatem to są, wypisaliśmy wszystkie podzbiory zbioru A. Dziękuję i do zobaczenia w następnej lekcji.